Krzysiu, pokaż, co będziemy robili. Pokaż, zrobimy synchronizację. Pięć powietrze, pięć ziemia. Krzysiu nie pamięta, jak to było. Dobra. No to ty, ja powiem. Ty powiedz, ty powiedz, ja zrobię.
To najpierw ruch. W powietrzu, jedna ręka, wbicie, znowu w powietrzu i wbicie. I potem zmiana ręki. Cztery i cztery z wbiciem.
Pilnujemy czego? Synchronizacji, żeby nie wejść na misia. Proszę bardzo, jedziemy nasze kółeczko w drugą stronę. Krzysiu rozpocznie w tą stronę. Krzysztof rozpoczyna w tą stronę. Tylko teraz pamiętajcie, robimy duże odstępy, bo jeżeli nie wbijamy kijka, mamy zasięg dwóch metrów. Proszę bardzo, Krzysiu rusza. Aga startuje. Proszę bardzo, nie bać się, jedziemy. Proszę bardzo. Mogą być cztery w powietrzu, cztery ziemia, mogą być pięć, jak wam chcecie. Macie dużo miejsca, można pięć. Super. Jak czegoś nie wiecie, widać z przodu Krzysztof, Agnieszka, jak wykonują. Dobra. Dobra, bo już nas dogoniają. Krzysiu, zakręć jeszcze, żeby nam się było kółko bezpieczne. I Krzysztof i ci, co zaczęli na początku, tutaj na mojej wysokości, zmieniają rękę. Jest tutaj na mojej wysokości, zmieniam rękę. Nie na misia, z drugą nogą, z drugą nogą, z drugą nogą, z drugą nogą. Panie Marcinie, o, z drugą nogą. Tak, koordynacja, pilnujemy. Dobrze. Dobrze, tylko z drugą nogą. Tak dyskretnie podpowiadam z drugą nogą, żeby nie było, że na misia. Teraz luz. Dobrze, dobrze, tutaj, tutaj zmieniamy. Zmieniamy rękę. Dobra, zmieniamy rękę. Elegancko. A Krzysiu rozpoczyna już z osadzeniem kija. To samo, tylko osadzamy kijek. Żeby ta ręka trochę dalej szła. Dobra. Dobrze. I zmiana ręki z osadzeniem. Zmiana ręki osadzeniem. Ostatnia. Ostatnia zmiana. Super. Elegancko. Z osadzeniem. Tak, tak, tak. Mam tu za ciasno. Dobrze, tutaj bardzo ładnie. Ślicznie. Bardzo ładnie. Zbieraj swoją czwórkę i bardzo ładnie, technicznie ruszamy na mnie. Super, idziemy. I następna czwórka, ruszamy. I następna czwóreczka też startuje. Bardzo pięknie, równo, super. Ekstra, tutaj mamy nagranie. Bardzo ładnie. Linia strzałkowa ruchu, świetnie.
No i te czwórki się trochę tam, a tutaj trzymają, pięknie, czwóreczkę. Tu też ślicznie. Bardzo ładnie, to muszę troszkę do przodu jeszcze lewa ręka. Dobrze. Jak ją opuszczamy, to też powstaje, powstaje przeciążenie w odcinku szyjnym. Pięknie. Dobrze, dobrze. Jest super. Elegancko. I odpuszczamy dobrze. Dobrze, stawiamy piesek na ziemi, oddychamy. Ślicznie. Brawo dla was. Dobrze. Szwagier troszeczkę mniej do środka, bardziej na zewnątrz nadgarstka. O tak, pięknie. W linii strzałkowej. Dobrze, dobrze. Dobrze, bolące piszczel, dobrze. Ekstra. Dobrze. I ramię do przodu, jak cześć tutaj. Świetnie. Dobrze. Tak, z przodu pięć zaciśnięta, z tyłu odpinamy. Nie przytrzymujemy żadnych palców. Jak ile robimy? dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden. Dobrze. Taki rozgrzewce. dwadzieścia jeden. Pięknie. Tutaj zapraszam Bełchatów. Tutaj zapraszam Piszczele. Tutaj zapraszam przyjezdni. Tutaj zapraszam y, Forma na piątkę. Słuchajcie. Oczywiście. To już jeszcze. To trzysta to już przyjazd. Dobra. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Dawać, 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 dawać. Ruszacie. Jedna, jedna. Potem wy, potem wy. Dobrze, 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 nie da się. Nie dajemy się. I pięć przysiadów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To wszyscy, idziemy. Drugą stronę tyłem. Jedziemy, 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 jedziemy. Dobrze, i start raz, jeszcze nie. Dobra, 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 jedziemy, dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Wygramy, mamy jeszcze tylko dwie pary, my wygramy, prowadzimy. Trzy, cztery, pięć. Zmiana. Ostatnia zmiana w drużynie przyjezdnych. To może być zwycięstwo. Nie, może nie być. Może nie być. Proszę bardzo, start. Gońcie ich, gonicie ich. Ostro. Dobra, Bełchatów przegra, to jest pewne. Ważne, że Bełchatów przegra we własne urodziny. O to chodzi, tak goszczą, tak goszczą. I na Zbójnickiego, hopa. Raz, i dwa, i trzy, i cztery. Opa! A ty ładna jesteś.
Jak warsztaty, no niestety musi być technika, Nordic Walking i rozpoczynamy rajd. Po naszym parku skróciliśmy troszeczkę trasę niż było planowane ze względu na warunki atmosferyczne, które nam troszeczkę czasu zabrały. Alejki są dosyć no, wąskie, także dwie, maksymalnie trzy osoby i jedną taką długą kolumną obejdziemy nasz park. Instruktorzy w tym czasie będą się starali Was dobrze obserwować, zwracać Wam może nie tyle uwagę, trzeba pomagać w poprawnej technice i będziemy chcieli wyłonić osoby najlepiej chodzące technicznie. Trzy, dwa, jeden, start!
O, jaka woda fajna!
Ładnie pilnujemy techniki, będziemy Was obserwować. Dla tych najlepiej chodzących przewidzieliśmy nagrody. Przyjezdni będą mieli okazję podziwiać uroki naszego parku. Tak Nie boimy się wody, śmiało. I tak macie mokre buty już. Nie będzie szybko, tak żeby wszyscy zdążyli. I pamiętajcie, mamy jeszcze co Agnieszka powie i Marcin. Wchodzimy na drugą pętlę. O, jest. Kto to się z rajdu wyłamał? Roxana? I Marcin tam idzie. Już zbliżamy się do mety. Jeszcze tylko sto metrów dla niektórych, dla niektórych trzysta czterysta metrów i koniec.
Bardzo Was proszę tutaj. Kochani, w dowód uznania ufundowaliśmy dla wszystkich członków klubu pamiątkowe medale z okazji naszej rocznicy klubu. Proszę bardzo. Szef grupy Gorą- Go- Bolące Piszczele Bełchatów, Mariusz Andrespol. Władziu, muszę się z nim osobiście jeszcze raz, ponieważ wspólnie razem idziemy maraton. Mam nadzieję, że nikogo żeśmy nie pominęli, czy wszystkie...
No, Ania, ktoś pamięta.
Seks! Może być i seks!
Nordic dalej łączy, radość, pasja się nie kończy. Chęci, siły, cel, kierunek, to istotny jest warunek. Jeśli chcesz zdobyć szczyt, coraz lepszym sobą być. Wielu sukcesów sportowych, Forma na piątkę Pabianice. Słuchajcie, chciałem przeprosić i jeszcze raz zaprosić do sto lat, ale po góralsku. Musi być po raz pierwszy. Trzy, cztery.
Dziękujemy bardzo. Zrobię zdjęcie.
Ale może ten
Nie, Marcin.
Cztery.
I na tle tortu, Krzysio. Dawaj. I na, na tle tortu stajemy wszyscy, cały klub.
Kroją cię na pół? Ela, zobaczymy, czy będziesz smaczna.
No chcę zjeść, Ele.
Ja.
Czy dostaniesz mnie, czy nie?
Ja mogę skosztować.
Czasie zaprosimy.